Cześć, tu Janek z kanału Janko Muzykant. Koniec wakacji, dożynki. Jesteśmy na przeglądzie zespołów ludowych. Chodźcie zobaczyć, w zespole Różyczki robię Zajanicka.
Spoglądamy, co komu do tego, że my się kochamy. To i hola hola la, to i hola hola la, to i hola hola la, to i hola hola la.
Nazywam się Justyna Końska-Tuła, gram w zespole Różyczki i w zespole Uśmiech na akordeonie, ale w zespole mamy także skrzypce, gitarę, flet poprzeczny, no i saksofon.
Do mej lubej, co wciąż czeka mnie. Jak ją kocham, tylko ona dobrze o tym wie. Tu za morzem obca ziemia, tak brakuje cię. Gdzież ta wojna mnie pognała, ma kochana gdzie? Już nie będziesz siedzieć sama, ja już wracam.
Z Różyczkami gramy takie utwory jak m.in. Ciupa Zecka, Obawy Panny albo Janicek. Śpiewamy piosenki o tematyce ludowej, na góralską nutę, a czasami też nawet na religijną.
Moja kochana.
Zagrałem dzisiaj gościnnie z zespołem, w którym gra mój dziadek, który prowadzi mój dziadek, zespół Niezła Paka z Dobroszyc. I jestem szczerze pod wrażeniem, że gmina ma tyle zespołów i tak pielęgnuje tradycję, że tyle tu się dzieje po prostu. Jest naprawdę kolorowo, jest dużo instrumentów, jest pustycznie, a przede wszystkim widać, że jest to integracja międzypokoleniowa. Tak jak ja gram ze swoim dziadkiem, dla niektórych jest to ewenement, tymczasem przyjeżdżam tutaj i przekonuję się, że rodzice sami prowadzą dzieci do zespołów i grają, co jest, no, pokrzepia to po prostu serce, że ktoś jeszcze dba o takie tradycje i stara się je rozwijać w dowolny sposób.
Nie będę sama chodzić, nie dam się chłopom chodzić, nie będę patrzeć wino jednego. Nie będę tańcowała, bo